Hej, tu Zuza. Jesteśmy dzisiaj w hotelu Djerba Sun Beach. Jest to obiekt czterogwiazdkowy. Sprawdźmy, co kryje w środku. Chodźcie za mną. Ten rozległy kompleks hotelowy położony jest w spokojnej strefie turystycznej w miejscowości Midun. Do centrum miejscowości macie około pięć kilometrów, natomiast stolica wyspy Houmt Souk oddalona jest jedynie piętnaście kilometrów od hotelu. Lotnisko Djerba Zarzis znajduje się natomiast około dwadzieścia kilometrów od obiektu. Obiekt wita nas przepięknym, jasnym lobby. Jest to część centralna hotelu, z której możecie eksplorować resztę całego obiektu. Tutaj możecie skorzystać z Wi-Fi oraz zaczerpnąć troszeczkę relaksu z dala od palącego słońca. Znajdujemy się właśnie w pokoju standardowym. Jest on przeznaczony dla dwóch osób dorosłych z możliwością dostawki dla osoby trzeciej. Pokoje urządzone są w nowoczesnym stylu. Możecie tutaj bez dodatkowych opłat skorzystać z dostępnego minibaru oraz sejfu. W naszej ofercie znajdziecie pokoje z widokiem na basen lub z widokiem na naprawdę fajny ogród. Hotel może pochwalić się naprawdę świetną częścią restauracyjną. Działa on w formule all inclusive. Wszystkie posiłki zjecie w restauracji głównej. Dania serwowane są w formie bogatego bufetu. W hotelu Djerba Sun Beach możecie skorzystać z aż siedmiu barów, z czego dwa zlokalizowane są przy basenach, a jeden na plaży. Na terenie obiektu za dodatkową opłatą zjeść możecie również w restauracji à la carte, która serwuje dania włoskie. Wasze pociechy możecie zostawić właśnie tutaj i to z czystym sumieniem. Miniklub przystosowany jest dla dzieci od czwartego do dwunastego roku życia. Dzieciaki mogą skorzystać z atrakcji wewnątrz miniklubu, jak i na zewnątrz. Został tutaj przygotowany specjalnie dla nich fantastyczny plac zabaw. Do dyspozycji gości są aż trzy baseny zewnętrzne ze specjalnie wydzielonymi strefami dla naszych maluszków. Dla osób chcących zaznać chwili wyciszenia przygotowany został specjalny basen relaksacyjny.
Lubicie wodne szaleństwa? Hotel przygotował specjalnie dla Was naprawdę fajne zjeżdżalnie, które znajdują się tuż za mną. Gdy już znudzi Wam się błogie leżakowanie przy basenie, możecie śmiało skorzystać z licznych rozrywek oferowanych przez hotel. Prowadzony jest tutaj bogaty program animacyjny oraz różnorodne zajęcia sportowe, zaczynając od jogi, a kończąc na gimnastyce wodnej czy badmintonie. Hotel posiada również korty tenisowe, które dostępne są dla Was za dodatkową opłatą. Wyciszenia zaznacie w strefie spa. Czekają tu na Was masaże, zabiegi kosmetyczne czy gorące sauny. Jeżeli zależy Wam na pięknej, piaszczystej plaży i lazurze wody, znajdziecie to właśnie tutaj, przy hotelu Djerba Sun Beach. Plaża oddalona jest jedynie trzy minutki drogi od obiektu. Do Waszej dyspozycji jest bezpłatny serwis plażowy. Oczywiście na plaży znajdziecie również bar, który działa w formule All Inclusive. Hotel Djerba Sun Beach to czterogwiazdkowy obiekt, w którym na pewno nie będziecie się nudzić. Warto wspomnieć, że hotel przeszedł generalny remont, co czyni go jeszcze bardziej nowoczesnym, ale wciąż utrzymanym w tunezyjskim stylu. Kuchnia jest różnorodna, lecz dostosowana do europejskich standardów. Możecie przebierać tutaj w licznych barach, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Fantastyczne jedzenie, przepiękna przestrzeń i dostępność lokalnych atrakcji czynią ten hotel naprawdę idealnym miejscem na wypoczynek.